Dawno, dawno temu była sobie kobieta, która bardzo chciała mieć dziecko, ale go nie miała. Było jej przez to tak smutno, że w końcu poszła po radę do starej czarownicy. Ta wyszczerzyła w uśmiechu połamane zęby, potrząsnęła siwą głową i rzekła.
Masz tu ziarnko jęczmienia, wsadź je do doniczki i czekaj.
Kobieta poszła do domu, zasadziła ziarnko w ziemi i natychmiast wyrósł piękny kwiat podobny do tulipana. Jakiż on piękny! Zawołała kobieta i ucałowała delikatne czerwone płatki. Wtedy kwiat rozwinął się szeroko, a w środku siedziała maleńka dziewczynka. Miała nie więcej niż cal wysokości i kobieta nazwała ją Calineczką. Dziewczynka dostała śliczną kołyskę z łupiny orzecha, płatki fiołków służyły jej za materac, a płatek róży za kołdrę. W dzień Calineczka bawiła się w talerzu wypełnionym wodą. Na wodzie unosiły się płatki kwiatów i dziewczynka mogła sobie skakać po nich do woli. Pewnej nocy przez otwarte okno wskoczyła wielka ropucha. Podeszła do kołyski z orzecha, spojrzała na śpiącą Calineczkę i pomyślała.
Piękna będzie z niej żona dla mojego synka.
Wzięła łupinkę orzecha i zaniosła ją nad błotnisty brzeg rzeki. Tutaj mieszkała ropucha wraz ze swoim synem, równie brzydkim jak ona.
Ua, ua, ua.
Wykrzyknął syn ropuchy, kiedy zobaczył dziewczynkę. Ropucha postawiła kołyskę na dużym liściu nenufaru i puściła go na rzekę.
Stąd nam nie ucieknie.
Powiedziała ropucha, zacierając łapki.
A teraz pójdę przygotować pokój dla młodej pary.
I wskoczyła w sam środek błota.
Calineczka obudziła się wczesnym rankiem i nie mogła zrozumieć, jak się znalazła w tym dziwnym miejscu. Nagle z wody wynurzyła się głowa ropuchy i dziewczynka krzyknęła ze strachu.
Przedstawiam ci twojego narzeczonego.
Powiedziała ropucha, wskazując na swojego syna.
Ła, ła, ła.
Powiedział syn ropuchy, bo nic innego powiedzieć nie umiał. Potem obydwoje wskoczyli w grząskie błoto. Calineczka wybuchnęła płaczem. Ale wtedy podpłynęły do niej małe rybki, które wszystko widziały i wszystko słyszały. Zebrały się pod nenufarem, na którym stała dziewczynka i raz, dwa przegryzły łodygę. Liść popłynął z prądem rzeki tak szybko, że ropucha nie mogła go już dogonić. I tak się rozpoczęła wielka podróż Calineczki. Śpiewały ptaki, promienie słońca tańczyły na wodzie, a dziewczynka patrzyła na wszystko ciekawie i uśmiechała się. Nad jej głową krążył biały motylek, a w końcu usiadł na liściu. Calineczka wzięła swój pasek, przymocowała go do liścia, a drugim końcem delikatnie przewiązała motylka. Teraz liść płynął dużo szybciej, bo motylek ciągnął go, lecąc nad wodą. Nagle do Calineczki podleciał wielki chrabąszcz, chwycił ją w swe macki i pofrunął na wysokie drzewo. Przyleciały inne chrabąszcze i zaczęły ze wszystkich stron oglądać biedną istotkę.
Bzz, jakaż ona cienka w pasie.
Mówiły zdegustowane panny chrabąszczówny.
Bzz, ma takie brzydkie macki i w ogóle nie ma skrzydełek. Fe, wygląda jak człowiek. Bzz, bzz, bzz.
Wszystkie owady wyśmiewały się ze ślicznej dziewczynki. W końcu przestała się podobać nawet chrabąszczowi, który ją porwał. Po co mi taka brzydka żona? Pomyślał chrabąszcz. Posadził Calineczkę na stokrotce i odleciał. Przez całe lato dziewczynka mieszkała sama. Piła poranną rosę i nektar z kwiatków. Nad jej głową zawsze śpiewały ptaki, które bardzo polubiły Calineczkę. Minęło lato, potem jesień i przyszła zima. Zaczął wiać zimny wiatr. Ptaszki odleciały, kwiaty przekwitły, a liść, na którym spała dziewczynka, zwinął się i usechł. Calineczka drżała z zimna. Biedna Calineczka szła przed siebie po zmarzniętej ziemi i ze smutkiem myślała, co z nią teraz będzie. Dotarła wreszcie do norki polnej myszy. Stanęła w drzwiach i poprosiła o ziarenko jęczmienia, bo od dawna nie miała nic w ustach. Wyglądała tak żałośnie, że mysz wykrzyknęła.
Moje ty biedne stworzonko, wejdź do środka, musisz się przecież ogrzać.
Stara, poczciwa mysz od razu polubiła Calineczkę i pozwoliła zostać w norce przez całą zimę.
Pomożesz mi w gospodarstwie i będziesz opowiadać piękne bajki. Och, jak ja lubię bajki! A jutro przedstawię cię mojemu sąsiadowi. Jest to bardzo bogaty i dostojny kret. Ma piękne czarne futro i wspaniałe mieszkanie, jeszcze większe od mojego. Jest zupełnie ślepy i dlatego nigdy nie wychodzi ze swoich podziemi. Zresztą i tak nie lubi ani słońca, ani kwiatów. Gdyby chciał cię wziąć za żonę, byłabyś najszczęśliwszą istotą na świecie.
Następnego dnia przyszedł kret i od razu się w niej zakochał. Po kolacji we troje poszli na spacer po podziemnych korytarzach. Ale w pewnej chwili coś dużego zagrodziło im drogę. Na ziemi leżała zamarznięta na śmierć jaskółka.
Trzeba być kompletnym głupcem, żeby tak po prostu umrzeć z zimna,
powiedział kret i kopnął ptaka swoją krótką nóżką.
Nie cierpię ptaków. Potrafią tylko świergotać bez sensu.
Calineczka nic nie odpowiedziała, ale tej samej nocy wymknęła się z mysiej nory i pobiegła do jaskółki. Może to ty śpiewałaś mi tak pięknie przez całe lato, pomyślała dziewczynka i pocałowała ptaka w dzióbek. Potem przyniosła cały kosz bawełny i otuliła nią jaskółkę. Przytuliła się do niej i westchnęła.
Żegnaj, śliczny ptaszku. Dziękuję ci za twój cudny śpiew.
Nagle Calineczka usłyszała leciutkie pukanie. To biło serce jaskółki, widocznie ciepło przywróciło jej życie. Dziewczynka otuliła ptaszka jeszcze staranniej i przychodziła do niego każdej nocy. Któregoś razu jaskółka uniosła główkę i szepnęła. Dziękuję ci, moje śliczne dziecko. Dzięki tobie wkrótce będę mogła latać na dworze w blasku słońca. Ale na zewnątrz jest mróz, śnieg i wiatr,
powiedziała Calineczka.
Zostań tu do wiosny, będę cię pielęgnowała. Wtedy jaskółka opowiedziała, jak to zraniła sobie skrzydło o ciernie i nie mogła polecieć ze swoimi braćmi do ciepłych krajów i jak zastała ją zima. Przez wiele tygodni Calineczka opiekowała się jaskółką i ani mysz, ani kret nic o tym nie wiedzieli. Przyszła wreszcie wiosna i jaskółka była już zupełnie zdrowa. Chodź, zabiorę cię do ciepłych krajów, powiedziała do Calineczki.
Nie mogę, polna mysz bardzo by się zmartwiła, a była dla mnie taka dobra,
odrzekła dziewczynka. A więc żegnaj i bądź zdrowa, zawołała jaskółka i poszybowała wysoko, wysoko. Calineczka usłyszała jeszcze gdzieś z daleka jej śpiew i rozpłakała się z żalu. Mijały dni samotne i długie. Pewnego ranka mysz oznajmiła Calineczce.
Możesz już zacząć szyć ślubną suknię. Kret chce cię pojąć za żonę. Co za szczęście! Pomyśl tylko, trafiła ci się najlepsza partia.
Odtąd Calineczka całymi dniami szyła i szyła, tylko wieczorami wychodziła na dwór, patrzyła na niebo i myślała o jaskółce, która odleciała już pewnie bardzo daleko. Minęło lato, nadeszła jesień i mysz oznajmiła.
Za 4 tygodnie odbędzie się ślub.
Calineczka zalała się łzami.
Wcale nie chcę wychodzić za mąż za nudnego kreta, który nie lubi ani słońca, ani kwiatów, ani ptaków. Głupstwa gadasz!
Zgromiła ją mysz.
Jest bogaty i ma poukładane w głowie. Zobaczysz, jaka będziesz szczęśliwa.
W dniu ślubu Calineczka po raz ostatni poszła popatrzeć na słońce i posłuchać śpiewu ptaków, zanim kret zabierze ją do swego podziemnego domu i pozostanie tam na zawsze.
Żegnaj, złote słońce. Pozdrów ode mnie jaskółkę, jeśli ją gdzieś zobaczysz.
Szepnęła dziewczynka, ocierając łzy. Nagle usłyszała nad głową znajomy świergot. Calineczka nie wierzyła własnym oczom. Płakała z radości, całowała jaskółkę i opowiadała jej o swoim nieszczęściu. Jaskółka pokiwała główką i powiedziała: Wkrótce przyjdzie zima. Skocz na mój grzbiet, polecimy razem daleko do ciepłych krajów, gdzie zawsze jest lato, a słońce świeci mocniej niż tu. Chodź, Calineczko. Och tak, zabierz mnie stąd, zabierz mnie daleko od ślepego kreta i mysiej nory, zawołała dziewczynka. Jaskółka wzięła ją na grzbiet i uleciała pod samo niebo. Leciała ponad lasami i ponad górami, gdzie leżał wieczny śnieg, a Calineczka nie czuła zimna ani wiatru, bo wtuliła się w ciepłe pióra jaskółki. W końcu spod chmur Calineczka dostrzegła piękne łąki usiane kwiatami i drzewa obsypane kolorowymi owocami. To były ciepłe kraje. Słońce świeciło tak mocno, że powietrze aż skrzyło się od złocistych promieni. Jaskółka podleciała do wspaniałego pałacu z białego marmuru i rzekła: Na samym szczycie tej wysokiej kolumny jest moje gniazdo, ale tobie będzie lepiej na dole. Musisz znaleźć sobie dom na ziemi. I posadziła Calineczkę na przepięknym, pachnącym kwiecie, który rósł u stóp pałacu. Ale ktoś tam już był. Na środku kwiatu siedział maleńki człowieczek w złotej koronie na głowie i z parą cudnych, jasnych skrzydeł u ramion. Był śliczny jak anioł i dziewczynka patrzyła na niego z zachwytem. A król elfów, bo był to on we własnej osobie, patrzył na Calineczkę i myślał, że nigdy dotąd nie widział tak pięknej istoty. Potem zdjął swoją koronę, włożył ją Calineczce na głowę i spytał, czy chce zostać jego żoną. Dziewczynka zarumieniła się lekko, lecz bez wahania odpowiedziała tak. Wtedy ze wszystkich stron wyleciały maleńkie istotki i pokłoniły się przed Calineczką.
Były to elfy, które już od dawna czekały na swoją królową. Każdy z nich przyniósł Calineczce jakiś prezent, ale najwspanialszym podarunkiem okazała się para jasnych skrzydełek, którą dziewczynka przyczepiła sobie do ramion. Teraz już mogła fruwać z kwiatka na kwiatek, tak jak elfy. I tak Calineczka została królową kwiatów i szczęśliwą żoną króla elfów. A jaskółka, skoro tylko nastała wiosna, wróciła z ciepłych krajów i opowiedziała mi tę historię.